Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Service. Łomża Aleja Legionów sto dwadzieścia A.
Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej Nowej Prawicy, na której zaprezentujemy kandydatów do Rady Miejskiej oraz kandydata na urząd prezydenta miasta. Ze mną jest Łukasz Uściłowski, kandydat z okręgu drugiego, Marcin Pruszko, lider listy z okręgu, z okręgu pierwszego, Wioleta Parda, kandydatka z okręgu trzeciego, Marcin Grodzki, lider listy z okręgu trzeciego i Mariusz Korytkowski, lider z okręgu czwartego. Oddam głos na naszym kandydatom.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Łukasz Uściłowski. Startuję do wyborów do Rady Miejskiej z okręgu drugiego z pozycji drugiej. Problematyką, którą chciałbym się zajmować, jest działalność klubów sportowych. Jak być może część z Państwa kojarzy, od niemal dwóch lat działam społecznie w zarządzie Łomżyńskiego Klubu Sportowego i chciałbym, aby problematyka klubów sportowych była dostrzegana na poziomie Rady Miejskiej, ponieważ mam wątpliwości, czy przez ostatnią kadencję było to w sposób odpowiedni akcentowane. Każdy z Państwa może wyrobić sobie opinię. Osobiście nie chciałbym jakby tutaj wchodzić w polemikę. Uważam, że moje doświadczenie nie tylko z pracy społecznej, ale też wykształcenie z właśnie tej dziedziny, jaką jest działalność organizacji sportowych, będzie mi pomocna w sprawowaniu tej funkcji. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry wszystkim. Ja nazywam się Marcin Pruszko i startuję w wyborach z okręgu pierwszego. To jest Stare Miasto i z pozycji numer jeden. A zdecydowałem się do startu w wyborach, gdyż nie podoba mi się polityka łomżyńska i też kierunek, w którym zmierza wszystko w Łomży. A jestem osobą, która nie potrafi siedzieć i się tylko przypatrywać na to, co się dzieje dookoła. I dlatego to jest głównym powodem, w którym chcę startować w wyborach. Poza tym też chcę reprezentować środowisko osób niepełnosprawnych i ich problemy, by wszyscy ludzie byli traktowani na równo. Po prostu no, najwyższy czas na zmiany, żeby ruszyć to, co się dzieje w naszym mieście.
Nazywam się Michał Hoffman, jestem liderem listy w okręgu trzecim. Z wykształcenia jestem ekonomistą, dlatego gdy Nowa Prawica wygra wybory, chciałbym się zająć rozwojem. Nie chciałbym używać w kampanii wyborczej argumentu wieku. Ważne też jest bardzo doświadczenie, ale od doświadczenia ważniejsza jest jeszcze wizja przyszłości, wizja przyszłości Łomży. My tą wizję mamy, z tej wizji wynika nasz program. Jest to dziesięć bardzo konkretnych punktów. Te dzięki tym, tym dziesięciu punktom Łomża w przeciągu pięciu lat będzie jednym z najlepiej rozwijających się miast w naszym regionie, będzie miastem naszych marzeń.
Witam serdecznie, nazywam się Wioleta Parda, startuję na, kandyduję na radną miasta Łomży z okręgu, z okręgu trzeciego z pozycji siódmej.
W Łomży rozwijam się zawodowo jako główny technolog i zarządzam niewielką grupą ludzi. Natomiast kandyduję na radną miasta, ponieważ chciałabym mieć bardzo realny wpływ na to, na to, co tutaj się dzieje oraz na to, by nam się żyło lepiej. Chciałabym, aby moi wszyscy znajomi, którzy wyjechali za granicę oraz z Łomży, powrócili tu albo przynajmniej, żeby już więcej nikt stąd nie wyjeżdżał. Mam nadzieję, że moje działania będą ku temu zmierzały. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Marcin Grodzki, lat trzydzieści trzy i do Rady Miejskiej kandyduję, ponieważ moim zdaniem Łomża potrzebuje ludzi młodych, którzy ponad poprawność polityczną stawiają interesy tego miasta i jego mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Mariusz Korytkowski, lat trzydzieści pięć, prywatnie mąż i ojciec dwuletniego Miłoszka. Zawodowo pracuję w, w jednym z największych, największym sklepie z sprzętem R T V A G D w Łomży, gdzie pełnię funkcję kierownika sklepu. Na co dzień pracując i to, to jak wygląda moja, moja praca, to jest szereg, podejmowanie szeregu bardzo ważnych decyzji, biorąc pod uwagę zarówno dobro klientów, jak też e, oczywiście interesu firmy. I te swoje doświadczenia chciałbym wykorzystać również e, będąc w Radzie Miasta, ponieważ to, co rzeczywiście, na co mamy wpływ e, jako Urząd Miasta, to przede wszystkim e, podejmowanie dobrych decyzji. I o ile zarówno Kongres Nowej Prawicy, jako, jak i ja, Mariusz Korytkowski, nie chcemy obiecywać rzeczy, które, których nie można spełnić, jak to czasami bywa, to, to mogę Państwu obiecać, że będąc w Radzie Miasta, wszelkie decyzje, jakie, jakie będę podejmował, na jakie będę miał wpływ, będą przede wszystkim e, e, najlepsze dla naszych wyborców i naszego miasta. Dziękuję bardzo.
Witam, nazywam się Marian Nieciecki, jestem łomżyniakiem ponad dwadzieścia pięć lat. Na życie zarabiam prowadząc firmę handlową. Inwestuję też na giełdzie, mam dziesięciohektarowe gospodarstwo. Jestem drugą kadencję radnym gminy Łomża. Mimo że większość z tych ośmiu lat, które spędziłem w Radzie Gminy Łomża, byłem w opozycji, to jednak sporo też udało mi się zrobić. Wydaje mi się, że wyborcy są ze mnie zadowoleni. Najbardziej znanym, znaną rzeczą, z których, z których się, jestem dumny, się cieszę, to jest odsunięcie obwodnicy Łomży poza tereny mieszkalne i stworzenie dwóch okręgów wyborczych w mojej rodzinnej, może nie, może nie w rodzinnej, ale w miejscowości, w której mieszkam, w Kupiskach Starych. Przy okazji jeszcze scaliliśmy Stare Łomże w jeden okręg wyborczy. Proszę Państwa, czas płynie, coś się zaczyna, coś się kończy. Nawet prezydent U S A po dwóch kadencjach musi odejść ze, ze swojego urzędu, tym bardziej w samorządach powinno to być normą, dlatego ja uważam, że skoro dwie kadencje już byłem radnym, czas najwyższy pójść gdzie indziej.
Proszę Państwa, po, z czasem każdy radny, każdy urzędnik, każdy, każdy samorządowiec staje się takim podwójnym agentem. Na początku y, robi wszystko dla ludzi, a potem zaczyna rozumieć urzędników, zaczyna rozumieć pewne obiektywne problemy, jakieś trudności i zaczyna, y, zaczyna myśleć o swoich wyborcach oni, a o urzędzie i urzędnikach my. Ja chcę tego uniknąć i dlatego, i dlatego uznałem, że osiem lat to wystarczy. Trzeba, trzeba zacząć robić coś innego. Wydaje mi się, że w gminie Łomża zaszły jakieś zmiany, kiedy, kiedy tam zasiadałem i ludzie mieli ze mnie pożytek. Dlatego dziś uważam, że mogę podjąć następne wyzwanie. Startuję do Sejmiku Województwa Podlaskiego. Mam już odpowiedni wiek do tego, bo mam czterdzieści osiem lat i doświadczenie, żeby poradzić po prostu sobie z tym trudniejszym, jak mi się zdaje, zadaniem. Samorząd podlaski, jak się zorientowałem w cyferkach, wygląda całkiem nieźle, nie ma, nie ma większych długów. Na papierze wygląda to całkiem nieźle, ale jak Państwo wiecie, o ile Białystok wygląda jak, jak perła, jak diament, to niestety nasz okręg wyborczy numer trzy, czyli byłe województwo łomżyńskie, raczej wygląda jak omszały kawałek betonu, kawałek gruzu. Dlatego, dlatego uważam, że coś trzeba z tym zrobić. Podlaskie jest dla nas nie jak matka, tylko ja uważam raczej jak macocha. Nie można oczekiwać, że plonować będzie całe pole, tak, jeśli dba się tylko o ten kawałek najbliższy domu. A moim zdaniem tak wygląda to w województwie podlaskim. Idę do sejmiku, by to zmienić. Byśmy w naszym wspólnym województwie nie robili za głupiego Jasia, którego się odpycha od stołu. Co się zaś tyczy prezydentury. Oczywistą oczywistością jest, że, że tak zacytuję klasyka, że jedynka do sejmiku jest z automatu kandydatem na prezydenta okręgu, z którego startuje. Dlatego partie zazwyczaj to robią, bo po prostu to się pozytywnie weryfikuje, tak? To zwykle się sprawdza i, i są tylko jakieś wyjątki, na przykład, na przykład PiS. Następnym powodem, że ja zostałem wystawiony przez Nową Prawicę do rywalizacji o urząd prezydenta Łomży, jest moje doświadczenie. Nowa Prawica to ludzie młodzi i bardzo młodzi. Trudno więc wymagać od nich stażu i doświadczenia. Dlatego ja, dlatego ja, który mam największe doświadczenie w tym względzie, ja zostałem wystawiony, by rywalizować o, o ten urząd. Następny powód: gospodarka. Gospodarka głupcze, można by powiedzieć, jak mówił Bill Clinton. Łomżyńscy przedsiębiorcy to nasz bardzo ważny elektorat i w rozmowach z nami powiedzieli otwarcie: chcemy przedsiębiorcę praktyka, a nie kogoś, kto wiedzę o biznesie czerpie jedynie z książek. Inaczej wyglądają podatki na papierze, w książkach, a zupełnie inaczej, kiedy te podatki trzeba osobiście zapłacić, trzeba wyjąć pieniądze z własnej kieszeni. Powód ostatni to jest wiara w sukces. Nowa Prawica wywodzi się z Unii Polityki Realnej, więc to To są realiści. Jesteśmy realistami. Wiemy, że to jest dosyć trudne, ale proszę Państwa, wokół mnie e, siedzą ludzie, e, którzy pozwalają patrzeć mi na to z optymizmem. Obserwowałem ich przy eurowyborach i obserwuję, jak działają teraz przy tych wyborach samorządowych. Bardzo skutecznie zbierają podpisy, organizują kampanię i ten sukces, który osiągnęła Nowa Prawica w eurowyborach, to, to w zasadzie zawdzięczamy wszyscy im. To jest ich zasługa. Tyle pasji, tyle zapału, poświęcenia, wytrwałości, nie wiem, <laughs> animuszu. Nie widziałem u nikogo innego. Na dzień dzisiejszy twierdzę, że nie ma w Łomży lepiej zorganizowanej grupy od nich. Z moim doświadczeniem i ich powerem jesteśmy w stanie przenosić góry, tak? A co dopiero spłacić te sto dwadzieścia milionów długu, które niestety Łomża ma na swoich barkach. Tak więc jeżeli ktokolwiek jest w stanie wyrwać Łomżę z tego chocholego tańca, to tylko my. Razem stworzymy Łomżę naszych marzeń. Dziękuję bardzo.
Jak pogodzić wiarę w to, że się wygra, z, realne, z realizmem Unii Polityki Realnej?
Wydaje mi się, że powiedziałem już na to pytanie, e, dlatego że obserwowałem też inne komitety przy eurowyborach i proszę Państwa, zauważyłem, że tutaj nikt nie ogląda się jeden na drugiego, nikt nie spycha, że nie tego, podejmuje się czegoś, a potem oddaje to następnemu, bo oczywiście ma coś ważniejszego do roboty, a tak naprawdę chodzi o to, żeby sobie wygodnie posiedzieć. Tu jeśli jest jakaś rzecz do wykonania, to ludzie wręcz wyrywają ją sobie z rąk, tak? Więc jeśli, jeśli do tego dołączyć, tak jak mówię, moje doświadczenie, tak, a, a tą siłę, tą moc, to, to, to zaangażowanie tych ludzi naprawdę można sporo zrobić. Jeśli się tylko siedzi i, i narzeka, no to trudno cokolwiek zmienić. A ci ludzie nie siedzą, nie narzekają, mimo że są młodzi, mogliby pójść sobie na dyskotekę, ale wykonują wielką pracę, wielki wysiłek, żeby coś wreszcie w Łomży drgnęło, żeby zmienić, żeby na stare lata nie musieć zastawiać swojej własnej hipoteki, żeby spłacać miasta długi, długi, których oni nie zaciągnęli, ale które niestety pójdą na ich konto.
Pan pochodzi z jakiej miejscowości?
Ja urodziłem się w Piszu, wychowałem się w Rożyńsku Wielkim, to jest gmina Prostki, powiat ełcki obecnie, poprzednio był Piski, także pochodzę, można powiedzieć, z Prus, jestem Prusakiem. A teraz przez kilkanaście lat mieszkałem w Łomży na ulicy Dmowskiego, teraz mieszkam w Kupiskach, można powiedzieć, że w sypialni Łomży, bo, bo taka jest prawda. To, to, to już wiele ze wsią nie ma wspólnego, mamy w Kupiskach raptem jednego prawdziwego gospodarza, prawdziwego rolnika.
I od kiedy pan mieszka w Kupiskach?
dwa tysiące drugi, dwa tysiące drugi, o ile tam mnie pamięć nie myli.
Pan Marian podkreślił swoje doświadczenie, ale ogólnie komitet to jest najmłodszym komitetem w historii Łomży. Jeszcze takiego
Zgadza się.
Tak jest.
młodego komitetu nie było. I większość z Państwa tutaj raczej doświadczenia politycznego to, to, to nie ma żadnego albo prawie żadnego. Czy nie czujecie się trochę jak takie przedszkolaki przy tych politycznych wyjadaczach z mojego komitetu?
No tak jak już <laughs> powiedziałem wcześniej, nie, nie chcielibyśmy tutaj używać argumentu wieku. Faktycznie to są, to są bardzo doświadczeni ludzie, ale to nie, nie o doświadczenie w polityce tylko chodzi. Tu chodzi naprawdę o energię i o plan i my ten plan mamy i my go będziemy realizować, mamy, mamy do tego odwagę.
A ten plan możemy zobaczyć, jak wygląda? To dziesięć punktów pan powiedział.
Tak, oczywiście o, o, te, ten plan zaprezentujemy. To odbędzie się na, na konferencji prasowej, na którą zaplanowaliśmy na środę.
Czyli nie dzisiaj.
Nie, nie dzisiaj. Dzisiaj zaprezentowaliśmy tylko kandydatów do Rady Miasta.
Na razie nad tekstem pracują kamieniarze i tam je w kamieniach wy, wykuwają, tak to.
Zdążą?
Plan już jest gotowy.
Dobrze. dziesięć, dziesięć rzymskich cyfr da się tam wykuć.
Mhm. Zaprosiłem Państwa.
Jako kandydat na prezydenta Łomży, proszę przypomnieć swoją historię gospodarczą, bo mnie zamurowało.
Nie rozumiem, co to znaczy historia gospodarczą.
No, pana działalność gospodarczą dotychczasową. Gdzie pan pracował, co pan robił?
Proszę pana, e, zacznijmy od tego, że tak jak jedna z największych firm w Polsce, e, postawiłem sobie, wcześniej miałem, miałem firmę, która produkowała dojarki, e, w, w, właśnie w Rożyńsku Wielkim. Zresztą mieliśmy wyłączność na sprzedawanie tego dla hodowców e, krów w województwie suwalskim, to jeszcze było województwo suwalskie. Ale potem, kiedy pojawiłem się w Łomży, zaczynałem jak wszyscy od łóżeczka polowego i przeszedłem cały ten etap od, od pucybuta, no może do milionera to przesadzam, tak? Bo myślę, że nie mogę swojego majątku aż tak szacować. Na pewno nie zrównam się z prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale znam każdą pracę. Kiedy pracowałem w Piszu zawodowo jeden rok, proszę pana, zaczynałem pracę od wyrzucania popiołów w kotłowni. Potem warsztat, potem, potem jedno stanowisko, drugie, w końcu jakieś kierownicze. Także znam się i na wbijaniu gwoździ, proszę pana. Zresztą wybudowałem swój dom, który jest w Kupiskach. Tymi rękami każdą cegłę położyłem w tym domu. E, mając do dyspozycji po prostu książkę, sam zbuduję swój dom, tak? Bo pasjonowało mnie to wtedy. Więc nie zaskoczy mnie ani wbijanie gwoździ, proszę pana, ani jazda samochodem, ani nie wiem, może, może zrobienie zdjęcia, tak? Wydaje mi się, że wiele rzeczy potrafię zrobić. Zresztą większość ludzi potrafi bardzo dużo rzeczy zrobić, tylko po prostu o tym nie wie. Jeśli to potrzebne jest, jeśli to w nich wyzwolić, każdy potrafi zrobić bardzo wiele.
Oczywiście, a potem dalej.
Zarządzać miastem też.
Słucham?
I zarządzać miastem też pan.
No zapewne tak. Powiem panu, że moja firma, mimo że ma lat dwadzieścia pięć, pracownicy w niej też pracują po dwadzieścia pięć lat, nikt ode mnie nie odszedł, proszę pana, nie ma nawet jednego grosza długu. A Urząd Miasta jest zarządzany przez fachowców i ma sto siedemnaście milionów długu. Więc wydaje mi się, że mam dużo lepsze kompetencje do tego, żeby zarządzać miastem, niż wszyscy dotychczasowi prezydenci tego miasta.
A jeszcze, jeszcze pytanie, czy ja dobrze pamiętam, że pan prowadził seks shop w Łomży?
Tak jest, wprawdzie nazwa tego jest nieco inna.
A jak to się nazywało?
O, może być Eros, może być osiemnaście plus, to są różne...
Ale to, to, był, to był seks shop, tak?
Tak, tak, oczywiście tak. Ale z tego, co, co mi wiadomo, to nie jest to zabronione i jest to wszystko zgodne z prawem. Były na pewno też jakieś kontrole, jakieś inne rzeczy w ciągu tej dwudziestoletniej historii i jakoś nikt nie dopatrzył się jakichś problemów. Widzę, że panu to przeszkadza, ale jeśli trzeba, rabat pan dostanie u nas oczywiście.
On, on jeszcze funkcjonuje?
Oczywiście, że funkcjonuje tak.
Panie Marianie, adres proszę podać.
I, i w dalszym ciągu pan prowadzi, tak?
Krótka, dziesięć chyba.
To jest w dalszym ciągu pański tutaj.
Tak, tak.
Okej, dobra, bo przepraszam, myślałem, że już po.
Tak, zgadza się. Nie, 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 to, to jest.
To jest w dalszym ciągu aktualny. Dobra.
Ten sklep oczywiście zamknę natychmiast, natychmiast po tym, jak okaże się niepotrzebny dla mieszkańców Łomży. Zapewniam pana, że jest potrzebny, skoro funkcjonuje.
Przez tyle lat.
Tak jest.
I, on, i to w, w tej firmie nie ma długów, tak?
Nie, nie tylko w tej firmie, w całej, tak, bo jest, jest kilka takich firm moich, także nie tylko w tej. Ale wiecie państwo, to jest siła, to jest siła napędowa, jakby nie patrzeć, ludzkości. Także to się całkiem dobrze miewa.
Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Service. Łomża Aleja Legionów sto dwadzieścia A.